Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Survival, odcinku siódmym albo ósmym. Szczerze nie pamiętam w tym momencie. A odcinku nagranym chwilę po... chwilę po poprzednim, może chwilę, tego samego dnia, co poprzedni. O, nawet shadery są jeszcze, to może wyłączę je lepiej, bo, bo wiadomo. Nadal na Radeonie H D pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt, więc nie można. Po nagraniu poprzedniego odcinka zauważyłem, że strasznie w tle słychać, nawet tyle, że w tle, to po prostu słychać moją klawiaturę, za co oczywiście niezmiernie przepraszam, ale cóż, a chyba pora zainwestować po prostu w koszyczek antywstrząsowy, bo szczerze mówiąc z tym mikrofonem nigdy chyba Minecrafta nie nagrywałem. Zazwyczaj były to rzeczy z po prostu dźwiękiem dokładanym, jak na przykład gry z kiosku, gdzie po prostu klawiatury nie słychać, bo żadnej klawiatury nie ma. Ah. Tak, co bym chciał zrobić w dzisiejszym odcinku? To, co mówiłem ostatnio, czyli e, chciałbym sobie strzelić taką jakąś farmę ze zwierzętami, żeby mieć jedzonko. Um, do tego bym chciał ściągnąć krowy i świnie. Chociaż z tymi świniami właśnie świni nie mam czym wykarmić, więc tylko krowy i może owce z tamtej łączki, co jest tak trochę dalej. I będę potrzebował dużo płotków. Więc e, czy ja mam drewno jakieś? Surowce budowlane. Dre- drewno. Ehm, ten może być. Chociaż wolałbym z dębu. Ale może być. Czy ja mam patyki? Nie mam patyków, ok. I teraz będzie tak. E, nie, to muszę przerobić jeszcze na deski. I mamy płotki. I jeszcze furtkę, nie, nie furtkę. Chociaż tak, na początku będzie mi furtka potrzebna, chociaż nie, nie będzie mi jednak furtka potrzebna. Użyję wełny, żeby... A, potrzebne są dwie wełny chyba, żeby zrobić e, dywan. Nie mam wełny, wyśmienicie. Um, Dobra, tu są moje płotki i wezmę sobie jeszcze wełnę zrobię. A, tu były dęby, okej. Mniej, mniejsza już o to. I chciałbym sobie to zrobić gdzieś tu. Tak. W sumie mogłem zrobić e, łopatę do tego celu, ale już mniejsza o to. Dobra. E, mam siekierę? Nie mam siekiery. Mhm. Łopata. <laughs> Tak. Trochę tutaj. O, i myślę, że jakbym zrobił tak szesnaście, nie szesnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Taka będzie idealna. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w tą też dziesięć. Dobra, i tak będzie idealnie. Teraz trzeba tu jakieś krówska ściągnąć. W sumie nie wiem, po co mi teraz ta wełna, ale... Hmm, krówki, krówki. Chodźcie, krówki, chodźcie. Dobra, to po tamtą zaraz wrócę chyba. Po prostu osobno. O, świnia. Pamiętam, że chyba w becie jeszcze to było, jak się świnie karmiło ee, zbożem. To było, to było śmieszne dosyć.
Okej, i tu jeszcze sobie walnę ten dywanik, żeby móc sobie przechodzić. O. I tu jeszcze jedna była. Chodź, krówka, chodź, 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 chodź. No i fajnie. A to z tym, to z tym. Yeah, mamy. Mamy zwierzyniec. Jeszcze bym trochę tych krów ściągnął tutaj. Jeżeli jeszcze jakieś były chyba. W sumie, czy ja mam, mam ziarno? E, kury bym sobie już tam wziął. Kury dosyć przydatne są. Tylko może wziąłbym je osobno. Oddzielił. Tak myślę, będzie idealnie. No i może być. Ech, da się małe kury karmić? Da się. To mamy, mamy jakieś żarcie. Zajęło mi to aż dziewięć minut, więc... E... Ha, pora pozbierać drewno. To może wywalę rzeczy z eku. Najpierw. I tamte świnie bym jeszcze sobie zjadł chętnie.
Szt. Dobra, to mamy. Dwie. A, nie trafiłem jeszcze. Trzy. Ryby. Ryba. Ryba. Mam pełen ekwipunek. Co by wywalić stąd? Um, wełnę. Ała, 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 ała. Tam jakieś szkielety. Tu szkielet.
Dobra, zbiorę stąd to jeszcze mięso. Jeszcze coś zostało? Chyba nie, chyba całe mięso zebrałem, które tu leżało. Jeszcze to. A, dobra, można zawijać do domu. To jeszcze zjem coś. Zostaw mnie, zostaw. Dobra, trochę tutaj na, w górę i gdzieś w tym kierunku, tam jest moja góra. Moja góra domowa, że tak to nazwę. O, i można sobie mięsko przepalić tutaj jakieś, a, na przykład to. Zrobimy sobie jeszcze skrzynkę na, na jedzenie, bo, bo tak. A, brakło mi drewna. No dobra. A surowce, jedzenie, nie, nie, nie. Drewno.
Bo zaraz zbieram, w sumie więcej zaraz zbieram tego drewna. A z jedzenia mamy kartofelki, pork chopa, do surowców mamy złoto, żelazo, blaze roda, kość, kwarc, netherworty w sumie. Tu mogę potki schować. Do budowlanych. No to mamy netherracka, szkło, dirta, cobblestone'a, netherbricki. Do drewna jest to, to i to. A, tu jest. Mam skrzynkę na żarcie, robię kolejną. Ja to czasami naprawdę powinienem więcej spać. Pora, spa- pora spać. To można schować, to można schować, to można w sumie też schować. Czy coś mi tu urosło? Urosło. Bardzo ładnie urosło. Jeszcze jednego ziarenka brakuje. Muszę jakąś trawę ściąć. Na przykład trawę stąd. O, szkielet. Szkielet. Wii. Pies. Pies, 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 pies. Ja nie miałem psa przypadkiem wcześniej? Dobra, mniejsza. Jej, oswojony, chodź, chodź. Wolałbym znaleźć ocelota, ale pies może też być. Tym bardziej, że z tego co pamiętam, to w jeden trzynaście kota już się oswoić nie da. Da się papugę, ale nie da się kota.
Tak, jestem bardzo przekonany, że kiedyś miałem psa. Ale no dobra, mniejsza już o to w tym momencie. A tu trochę poszerzę, żeby było miejsce na psa. I tutaj by się przydało teraz jeszcze sufit zrobić. Ale to muszę przepalić stone'a nieco. Dobra. O, chodź, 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 chodź. A co on taki czarny? A, dobra, przesunę go nieco w tą stronę. Dobra, i sieć. Szt. O, i teraz mogę łóżko przestawić tutaj. I dobra. I może być. Jeszcze bym jakieś poszedł. Idę, idę podoglądać mojej farmy wspaniałej, zwierzęcej. Dobra, i jeszcze to ziarno będę potrzebował. I teraz tak, a to mogę rozmnożyć te kurki dwie. I pójdę zasiać. I chyba będę kończył. A, bo już dwadzieścia minut wybija na zegarze. O, posieję to tu. No i, no i git, jeszcze wyjmę z pieca to, co trzeba. A nie, ja mam tylko tutaj stone'a. Dobra. No to, to tak, może pójdę tam, gdzie, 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 gdzie mam moje zwierzątka.
Więc tak, w tym odcinku udało się a, udało się zbudować taką miniaturową tutaj farmę zwierząt, gdzie mamy owieczki, kurki oraz, oraz e, krowy. Em, w następnym myślałem, żeby trochę nieco bardziej rozbudować z zewnątrz mój wspaniały dom. E, no i udało się znaleźć psa, to też myślę sporo osiągnięcie, chociaż wydaje mi się, że w którymś z poprzednich odcinków miałem psa. Ale już mniejsza o to. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w następnym odcinku i cześć!